Rozpasły weekend na wrocławskim Torze Wyścigów Konnych na Partynicach za nami. Kto dotarł na drugą edycję festiwalu Pasibrzucha, ten na pewno nie wrócił głodny. Food trucki wrocławskich restauracji, a do tego strefa gier i odpoczynku, koncerty i pokazy filmowe, a także tegoroczna nowość Wrocław Craft Zone. Specjalna strefa dla rzemieślników i rękodzielników z Wrocławia. Lokalni wytwórcy prezentowali i sprzedawali swoje wyroby, a odwiedzający mogli porozmawiać z twórcami i mistrzami rzemiosła.